Cześć, siemanko, z tej strony Oski i dzisiaj będziemy grali w Brawl Stars z moim bratem, który nazywa się
Patryk! Cześć, cześć wszystkim.
No i poprzedni odcinek był z Byronem, opowiadałem wam, jak go trafiłem Spike'a i Mortisa też. I wbiłem go na piątą rangę.
Może
I zaczynamy? No dobra, zaczynamy z tą rundką.
zaczynamy.
I mam nadzieję, że dzisiaj wszystkie rundki wygramy. Ten odcinek jest specjalny, bo mój brat za często nie gra w Brawl Stars.
No. No. A ja kiedyś na swoim starym telefonie kiedyś miałem Leona, ale później się zniszczył, no za długo nie grałem i już nie mam go.
No właśnie, kolega mówił, jakbyście nie słyszeli. A czy mój brat mówił, no, że on miał na starym telefonie Leona, ale teraz go nie ma, bo tamten telefon się zepsuł i nie funkcjonuje. No i lipa jest taka, no, niestety.
Pomocy, jestem lipa.
Już się ratuję, ratuję cię. Oj, oj! Rzucę w ciebie tym i cię to odlecz, patrz.
No, no. No wiem.
Pyk, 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 okej. Dobrze, dobrze ich tam robisz.
No.
Dobra, lecimy.
Lecimy.
No, lecimy.
Dobrze. Tam jest...
Co?
To są takie baloniki.
Oj! A, łatwo. Oj, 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 uciekaj, uciekaj.
O Jezu! Co to było?
Kto to jest? O, jeszcze szelka, szelka.
Szelka.
Ale łatwo z tą szelką, co nie?
Zrobiona. Ale łapka. Jak łapka.
Łapka w górę.
No. Zostawcie łapkę w górę, no bo to jest najważniejsze.
Tak, najważniejsze po tym odcinku.
Wbijamy 100 milionów.
Nie, nie, nie 100 milionów.
No ja.
Chłopie, tyle to jest za dużo. Odleczam cię.
No.
Pyk.
A ty go zabij.
Wbijamy jak na razie 30 łapek.
No. I właśnie wygraliśmy.
Oto wygraliśmy. I Patryk chciał wam jeszcze pokazać skina do pewnej postaci. Pokaż ją. No.
Dobra. Pokażę wam. Patrzcie.
Zaraz będzie.
Zobaczcie.
Plażowicz, no Plażowicz Kiełek. Ja się nim jaram, bo jest strasznie fajny, podoba mi się. Nie wiem jak wam. Jak wam się nie podoba, to w ogóle was nie zaskoczyłem, ale lecimy z kolejną rundką. Go!
Co ja? Gdzie ja?
Przegrywamy, przegrywamy. A i przegraliśmy.
Ojej. Dobra.
Graliśmy rundkę, no i nie poszło nam za bardzo dobrze.
Włącz nagrywanie.
No jest włączone, Patty, no. Dobra, lecimy.
Weźmij sobie Edgara może. Albo dobra, dalej Daryla. Lecimy z tą rundą.
Edgara mam takiego mocnego.
Mocny, mocny.
No.
Lecimy. Jeżeli chcecie, żeby nagrał kolejny odcinek z nim, to musicie zostawić, no tak, 30 łapek, jak na początku mówiłem. No tak. Jezu, ja już lałem z tym 30. Ale bardzo was proszę, zostawcie te 30 łapek.
Co ty?
Będę bardzo szczęśliwy, jak zostawicie. Gdzieś ty polas?
No ja właśnie nie chcę skrzynki, ale mnie atakuje.
Właśnie widzę, zebrałeś nam trochę.
No. Oło.
Odleczam cię.
Dobra, dzięki. Ale... A. Co to?
Żyjesz?
Żyję, ale trochę nie żyję.
Kolekt. Oj, uciekła ci.
Ja. <laughs>
A nie, wróciła. Haha.
Ha, ha, ha.
<laughs> Dobra, śmieję mu się jak ostatnie takie głupki. Dobra, lecimy. Jak coś, to ja ci dam odleczenie.
Lecimy na kolankach.
Pyk, masz odleczenia.
Jedziemy na kolankach.
I ten Edgar... Jak to był? Byron. O Jezu, mieli mi się. Tam są?
A Oskar przed chwilą w naszym domu go trafił, ale takie podjaranie.
Myślisz?
Mówię, no bez sensu już ten Brawl Stars. I tak już jestem słaby.
No ja już mówiłem na poprzednim odcinku. Ale no, brat mówi, bardzo podjarany był. Ja też byłem podjarany. Nie, w ogóle się tak zdziwiłem, że mi się trafiło. Mityczny. Już mam trochę tych mitycznych.
Ja mam dopiero pierwszego mitycznego.
Dwa tylko. Pierwszego jakiego masz? Nie masz mitycznych.
No, mam kiełka.
A, kiełka, sorki. Dobra, rundka wygrana.
Co ty?
To zrobimy cięcie do następnej rundki. Dobra, jak widzicie, już jesteśmy.
Mhm.
Zaczęliśmy w dość słabym miejscu, ale się za to odegramy.
Już rozbudowaliśmy. My.
Oj, no. Tak bywa czasami. Bywa, no. I na drugą stronę, Patty.
Dobra.
Uciekaj.
Czekaj, czekaj, za chwilę.
Zaraz będę. Dobra, dostaję, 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 dostaję.
Cicho, cicho, cicho.
Cicho, cicho z nią. Łatwo, łatwo, łatwo. Jest łatwo z nią.
Oła.
Oj, odleczam cię, odleczam, odleczam ci.
Dzięki, dzięki.
Nie ma za co, chłopie.
Czekaj, tam jest jakiś...
Search. Oj, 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 oj.
Ja już nie pamiętam każdego imienia.
Ha, ale uważaj, bo oni dwa serce będą się klepali. O, kiup, kiup, kiup.
Dlaczego ja gram kieł... A, to jest...
O nie, Byron, Byron. B.
Barion.
O nie, mam problemy z równowagą.
Mam problemy. No i właśnie.
No nie, Byron mnie jeszcze walnął.
Ja cię. Co to było?
Dobra, widzimy się w następnej rundzie.
Dobra. Jak widzicie, wróciliśmy
I zmienił się na skład. Teraz gramy, Patryk gra Szelką, ja gram Bo.
i ja mam gadżet do szelki, że kiedy się go kliknie, no to wtedy ona idzie. Idzie sama.
Kilka kroków dalej.
No.
Znacie tego gadżeta, ale mamy tutaj niezłe problemy.
Problemy.
Problemy, problemy, problemy.
Ojeju, jakie problemy.
Hopsa, chyba zginie, chyba zginie, chyba zginie.
Dobra, zginie.
Zginie, dobrze.
Leki ci dały mięśnie. <laughs>
Nie śmiej się, to nie jest śmieszne. Trzeba go...
Dobra, zacz.
O, o! Zbierać cubesa, a ja z tamtego postaram się dojechać. No dobrze, nie wdepnął w bomby. O, jak mu przywaliłeś, Patty. Już leży. No, widzicie? Użył tego gadżetu. Ja mam 6 cubesów, Patty ma 5 cubesów.
No.
Tutaj.
O, tutaj jest środek, no widać, że jest X.
Oj, źle, źle ci idzie. Źle ci poszło, ale zbieram te wszystkie cuby.
Specjalnie tak. Dobra, masz 10 kubów.
1300 bije, sporo, sporo.
Dobra. Sporo.
Widzę, już 7 minut nagrywamy. Szybko leci ten czas.
No.
Nie chcę już go kończyć, tego odcinku. To może w 12 minut się rozegram kilka rundek.
Dobra.
O! Oj, blisko, blisko tą Penny. Dobra, blisko z nią.
Jeszcze jeden.
To ja tą bombę zasadzę tutaj.
Ja, jaka głupia.
O, tam. Nie ruszaj, nie ruszaj jej, bo oni i tak wybuchną. <gasps> Co? Ale za dużo im to nie zadało.
Say what?
Wiesz, co teraz zrobimy? Pobawimy się im, a strefa zejdzie do środka, więc widzimy się, kiedy będzie mała strefa. Widzimy się wtedy. Jak widzicie, strefa już jest malutka.
Zginiesz. Mhm.
Bardzo malutka. I się z tego bardzo nie cieszę, bo jesteśmy w końcu.
W końcu.
Patty, zniszczy tamto działo, bo mi wkurza. A on poszedł na tamtą. Rozwal ją. Blisko jesteś? Aj, przegrana.
Kurde! Ale ona mnie tak pociągnęła i wtedy nie mogłem strzelać. Co to było? Czekaj, wyjdźmy.
No, dzięki. O, nie widziałem, że mam questa, no bo trzech pokonałem. Dobra, lecimy z następną rundą.
Czekaj, no.
Dobra, jesteśmy.
Ja wezmę tą skrzynkę.
Okej, no to teraz chwilę ciszy, bo za dużo gadamy.
Widać, że Colette zabiła, bo...
O nie, mało HP. Mało HP, mało HP.
Teraz włączam. Jak widzicie, mój ziomek, Patty, zginął.
Jestem. No.
Ja zostałem sam. Na trzech cubach tam jest Brock. I nie umiem tego Broka pokonać, przepraszam bardzo, ale no nie idzie mi pokonanie go.
Jestem.
I idzie drugi bo na ratunek mi. Dzięki ci, bo, ale muszę cię zabić. Nie pykło. Ale dostałeś tam mocno. Zastanowiłem mnie na nich pułapkę.
Ej, on się teamuje. Dobra. Teamek.
Nie teamuj się z nim, bo nas później zabiją. <gasps> Dobra, czekam, aż ktoś tu przyjdzie po tego cuba.
Weźmij go. Weźmij ten cube.
Nie, czekam, czekam, czekam.
Ten bo.
Witam pana. Musi pan zginąć, niestety. Aj, ja zginąłem.
Niestety ty musisz zginąć. Otóż nie.
Otóż nie, no właśnie.
Ale ja już zaliczyłem to kiełka.
To odbierz. Ile dostajesz? 7 pucharków i 250. Patryk otwiera i zobaczymy. A nie, to tylko monety.
Pieniądze.
Myślałem, że coś mu się trafi.
<laughs> Czekaj.
Dobra, no to lecimy z tym, nie?
Czekaj, no bo muszę tutaj jeszcze... Nie będę grał teraz kiełkę, no bo muszę zaliczyć.
No to poczekamy, że Patryk wybierze sobie challenge'a. I pyk.
Jesteśmy już.
No, na rundzie. Teraz cisza znowu, bo za dużo gadamy.
No właśnie.
Dobra, już koniec tej ciszy.
No.
Pokonaliśmy jeden skład cały.
Czekaj, jaki to był?
Piper, oj.
Pipera.
Chowaj się. Ja się też schowam tam, gdzie ty, bo to jest dobra kampa. Uciekaj! Nie wygrasz z Primo raczej. A jeżeli by wygrał, to napiszcie w komentarzu. O ile ktoś mnie ogląda. Oj, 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 oj. Problem, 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 problem.
O, wow, mam bardzo mało.
Widzę. Wiesz co, nie chodź po krzakach lepiej, bo może coś ci wyskoczy. To ja poczekam, aż się odrespię.
Czekaj.
Okej, ja już jestem. Oj, Patty, no przykro mi, porobili cię.
Przykro. O ja!
Dobrze im tam zadawałem, ale niestety nie pykło.
No.
Pyk, pyk, pyk.
O, patrz na co wbiłem.
No, wbiłeś trochę. Dobra, to my się już z Patrykiem żegnamy.
No.
No, wszystkiego miłego w nowym roku.
Do widzenia.
Do widzenia.